Jeśli się kocha drużynę, to trzeba za nią jeździć wszędzie i na dobre, i na złe. Na dobre i na złe, także chyba kibic jest po to, żeby, wiadomo, jest na dobre z drużyną, na złe. Nieważne są kilometry w Polsce, liczy się to, co przejeździmy, a punkty zawsze zdobywa i tak zawsze nasz kochany Polfarmex.
Myślę, że emocje są nie do opisania. To po prostu są jednocześnie nerwy, jednocześnie wielka euforia i radość. Przeżywamy wszystko razem z drużyną, czujemy się jak szósty zawodnik na boisku.
Każdą sobotę, każdy wyjazd podporządkowaliśmy podług nich. Jeździmy za nimi wszędzie. Czy będą wygrywać, czy będą przegrywać, z drużyną się jest na dobre i na złe.
E, Bardzo lubię wyjazdy Polfarmex Kutno, gdyż na nich można wiele przeżyć, jest e, wiele emocji.
Kochamy ich, uwielbiamy. To jest drużyna, dla której warto kibicować.
Bardzo warto. Dla tej atmosfery, dla tego wszystkiego, dla y, samych zawodników, no i dlaczego dla całej drużyny.
Witam wszystkich kibiców koszykówki K K S Pro Basket. Jesteśmy najlepsi.
Królu, jedziemy do Wrocławia.
Oczywiście, bezapelacyjnie. Za tym klubem wszędzie. Jedziemy.
Wy... Wygramy?
Oczywiście. A jest jakiś inny wariant?
Ile? trzy zero.
Trójeczka z przodu.
I tak trzymać.
Nie ma innego wyjścia. trzy zero golimy.
Moim gościem był król Julian.
Pozdrawiam wszystkich.